Cześć, z tej strony Borys kanału BricKowski. Słuchajcie, pewnie część z Was myśli, że to identyczny wstęp jak w poprzednim haulu. Nic bardziej mylnego, ponieważ torba jest ta sama, co prawda, ale zawartość jest totalnie inna. Chociaż... Ojej, nawet spadło mi na podłodze, aż mam flashbacki z fabryki, jak wszystko to właśnie wysypali pracownicy na stół i tak samo pospadało. Zawartość totalnie inna, co prawda ilość chyba tych elementów jest podobna. Zapraszam do oglądania. Krótki komunikat dla osób, które nie widziały pierwszego odcinka, a więc jeśli nie widzieliście, to oczywiście zachęcam obejrzeć. Najpierw pokazujemy sobie elementy, które mam w jednej torbie i nie są w żaden sposób pomieszane. Później takie pośrednie miksy, czyli po prostu kilka dosłownie rodzajów elementów w jednym worku, na przykład tak jak te krzaczki, a później takie totalne miksy typu jak te sztabki. Także ja już nie przedłużam i oczywiście odpakowujemy elementy. Elementy wstępnie posegregowane, także rozpoczynamy. Słuchajcie, najpierw elementy jednego rodzaju. Słuchajcie, sto gram cegieł w Sand Blue. To mówiłem, że będę używał do mojej promenady. Później, słuchajcie, sto gram cegieł Dark Red. I te cegiełki mi posłużą do robienia jakiejś klatki, przynajmniej myślałem chociażby dla słoni ogrodzenia w moim Lego Zoo. Z jakimiś czarnymi właśnie wstawkami, by to było na pewno ładne. Takie oto klipsy w Reddish Brown i one prezentują się w taki oto sposób i one będą też świetne do robienia drzew e, z takim jednym jeszcze klockiem, który nie pamiętam, czy już pokazywałem, chyba go mam w poprzednim haulu, a nie w tym, e, ale zobaczymy, raczej w poprzednim on już był. Mamy też w oczywiście Trans Dark Blue tile jeden na dwa do budowy wody, słuchajcie. Mamy też drabinki do jakiegoś ogrodzenia, czarne, dwadzieścia sztuk z tego co pamiętam, wziąłem. Mamy też, o, to jest też super budulec, czyli po prostu round bricki w reddish brown, też sto gram, naprawdę ich sporo tutaj weszło, jak widzicie, także jest naprawdę fajny budulec do drzewa, przynajmniej teraz mam i będę mógł z tego budować. Dwa dosłownie takie, takie skałki w kolorze arktycznym, żeby może do jakiegoś miśka w zoo to włożyć, zobaczymy jak to w ogóle będzie wyglądało, czy nie za bardzo sztucznie. Mamy też cegły w dark bluish grey. Mamy również w sand blue właśnie takie oto sztabki, żeby bardziej urozmaicić właśnie ten mur na promenadzie. A w tym kolorze nie ma za dużo elementów, także po prostu wziąłem też te sztabki do jakiegoś właśnie detalu. Mamy też zwykłe briki w sand blue też, żeby właśnie naprzemiennie z tymi cegłami kłaść, żeby to fajną fakturkę dawało, taką dosyć naturalną. Mamy też cegły w dark orange, słuchajcie, też element, którego nie kojarzę w swoich zestawach zbyt dużo, także tak to się prezentuje i mam teraz i dosyć duży zapas, też może do jakiejś klatki w zoo użyję jednej. Słuchajcie, kolejne tile w Trans Dark Blue do budowy wody. E, dalej mamy, słuchajcie, takie oto ciekawe elementy. dwanaście sztuk właśnie takiej zjeżdżalni. Ja to mam w planie użyć w klatce do pingwina. Może nie aż tyle sztuk, ale po prostu nie miałem ani jednego takiego elementu, więc po prostu chciałem się wyposażyć ewentualnie w lekko większą ilość, żeby potem nie żałować. osiem elementów takich właśnie latarni czarnych, ponieważ białe są w modularach, a czarnych jednak jakoś tak zbyt wiele nie ma w tym Lego. Przynajmniej ja się nie spotkałem, żebym dostawał to jakoś mega często. Mamy też, słuchajcie, deski jeden na trzy w Dark Tan, też sto gram. Wziąłem na zapas, żeby miał na pewno po prostu do wszystkich moich konstrukcji, jakie sobie tylko zaplanuję. E, słuchajcie, cegiełki Sand Green, też bardzo fajny kolor e, i też dosyć rzadko występujący, przynajmniej ja na ten moment nie umiałbym sobie skojarzyć zestawu z, z nimi. Chyba był w starym sklepie wędkarskim. E, oliwkowy jest muzeum, a Sand Green jakoś, no nie wiem. O, właśnie, o wilku mowa. Oliwkowe cegły trochę mniej, ponieważ wydaje mi się, że nie będą mi aż tak bardzo przydatne jak te inne kolory. No i słuchajcie, ostatni worek, tak, z tych, e, z tej, z tego właśnie, z tej grupy, tych elementów mamy worek oczywiście sztabek Light Bluish Grey do wykładania chodników raczej w zoo. Zobaczę najpierw, jak ten projekt wyjdzie, czy to w ogóle będzie ładnie wyglądać, ale taki jest mój zamysł. Także przechodzimy do kolejnej grupy. Grupę mini mixów, słuchajcie, rozpoczynają elementy typu Snot jeden na jeden. Jest to Dark Orange, Dark Red i Dark Green. Takie trzy kolory tam występowały też, żeby właśnie może przyczepiać bokiem chociażby te ramy okienne do klatek w zoo, a raczej nie klatek, tylko ogrodzeń, bo ja tak zawsze mówię klatki, a mi chodzi o ogrodzenia. Mamy też briki odpowiadające, nie są to cegły, tylko briki też, żeby właśnie urozmaicić fakturę w takich czterech kolorach, jakie były. Te, co wziąłem też cegły przed chwilą, które Wam pokazywałem. Dalej mamy, słuchajcie, trochę roślinności, takiego miksa, czyli mamy trzy, a raczej dwie takie oto koloru jasnozielonego i ciemnozielonego, te nowe elementy z Lego Ideas, chociażby z insektów. I mamy też dwie choinki, Olive Green i Dark Green. Tych zwykłych nie brałem, bo pamiętam, że one były na Pick a Bricku kiedyś przynajmniej, więc pewnie są lekko tańsze. Kolejny typ miksa, czyli krzaczki, dokładnie trzydzieści sztuk, a jeszcze dokładniej sześć, słuchajcie, brązowych, dwanaście Dark Green i dwanaście Green. Także krzaczków mam naprawdę bardzo, ale to bardzo spory zapas. Dalej miks takich paprotek od Rivendell w Dark oczywiście Green i w zwykłym Green. Te były tylko w Rivendell, ale chodzi mi oczywiście o kształt klocka i gdzie też miały swój debiut. Mm, tak to wygląda, także ten element na pewno się bardzo przyda i jest dosyć rzadki. Dalej dosłownie pięć takich szybek, a raczej trzy takie i dwie takie, też do jakichś właśnie, bym powiedział, nie wiem, akwariowych tematów w zoo bądź też polarnych. Dalej mamy też schody Czarne wziąłem i light bluish grey. Te do promenady, a te do przejścia, słuchajcie, nad parkiem e, rozrywki, czyli wesołym miasteczkiem moim, który już właśnie w tym momencie rozbudowuję. E, mamy też płotki, dokładniej większość takich płotków, też do promenady, plus takie jakby się przydały gdzieś właśnie do zaokrąglenia e, w jakimś miejscu, może tej promenady, to też wziąłem dosłownie kilka takich. No i słuchajcie, miks, e, głównie są tutaj tile jeden na dwa w light bluish grey, e, takie też zaokrąglone białe, ale to dosłownie kilka sztuk wziąłem. No i też dosyć sporo, ale też nie jakoś dużo takich oto zaokrąglonych, przeźroczystych, to też do jakichś właśnie fal czy wzburzeń wody byłoby idealne. Jak już przy wzburzeniach wody jesteśmy, to słuchajcie, mam tutaj taki miks oto przeźroczystych elementów, słuchajcie, z dodatkiem kilku dosłownie tili dwa na cztery z nadrukiem. No zobaczcie, <laughs> jaka fura tego jest. Są tutaj tak naprawdę tile jeden na jeden kwadratowe i okrągłe. Tylko tak naprawdę te elementy. No i też wziąłem dwie do ścieżki rowerowej, ponieważ waga tego elementu jest identyczna jak bez nadruku. No i takie cztery dosłownie, żeby zrobić jakieś właśnie oznakowania może na plaży z użyciem naklejek Lego Xtra. Zawartość tego woreczka pozwoliłem sobie już wysypać samemu, dlatego żeby tutaj te tile trochę poogarniać i przyczepić je na taką jedną płytkę i pokazać wam, jakie tutaj właśnie tile sobie zakupiłem. Są takiego rodzaju tutaj tile w tej właśnie torebce, w takiej ilości, jakiej widzicie tutaj, plus elementy takie na przykład do tworzenia wodospadu, te nowe elementy takie ekspozycyjne do na przykład sów w Harrym Potterze, ich wziąłem też sporo, takie jumpery w Trans Dark Blue, też takie transparentne jumpery, takie mini panele, takie też briki i co tu jeszcze, taka kopułka widzę nowa i tutaj jest właśnie też taki element dwa na dwa round i jeszcze brick jeden na dwa przeźroczysty i to chyba tyle. W sumie nie wiem, skąd ten brick się tutaj zapodział, ale go tutaj nie brałem chyba świadomie. No nieważne. Lecimy do kolejnej torby. Mały miks elementów bazowych, słuchajcie, czyli wszelkiego rodzaju briki, ale też chociażby jakieś na przykład o tarcze przeźroczyste, też takie bubble tea nadrukowane. Tutaj było na tej ściance, takie tutaj pnie z korzeniami, takie pozaokrąglone elementy, a właściwie jeden taki znalazłem w całej fabryce, także dziwne to było. Też takie właśnie łuki, kremy tutaj do opalania, a raczej przeciw opalaniu, czy coś w ten deseń, nie znam się szczerze powiedziawszy, <laughs> nie używam. Mam takie też tanowe briki, dark bluish grey, light bluish grey. Sami widzicie, co tutaj jest. Po prostu taki miks elementów, po prostu najzwyczajniej w świecie bazowych.
Zapowiadane w poprzednim odcinku listki, tym razem, słuchajcie, małe listki. Mamy tutaj naprawdę sporą ilość małych listków. E, głównie wziąłem Sand Green, tak jak widać, e, przewaga tego koloru jest, oraz Dark Orange. No i kilka takich właśnie jasnych, tylko to wziąłem pod jakąś budowę rafy koralowej, może w zoo, dla jakichś właśnie takich wodnych stworzeń. E, kilka limonkowych, tak po prostu, żeby były, jeżeli kiedyś będą przydatne. E, no i to chyba tyle, trochę różu właśnie do tej rafy i to było na tyle z liści, jestem z nich bardzo zadowolony. Te na pewno będą fajne robiły gradient, jak na przykład będę robił jakieś drzewo z dark green, zwykłego green i jeszcze taki właśnie zgniły zielony na pewno będzie wyglądał na drzewie genialnie. Mało wam plate'ów jeden na jeden z poprzedniego odcinka? Mi też nie, ale co z tego, jak i tak wziąłem ich jeszcze więcej, słuchajcie. Oczywiście inne kolory, uzupełnienie tamtych. Mamy oto od właśnie takie elementy, czyli jeden na jeden Dark Azure, mamy też Medium Azure, mamy też Light Bluish Grey, Dark Bluish Grey, Black, e, co tu jeszcze mamy? Dark Orange, trochę Medium Nougat i chyba jeszcze Sand Green, też jest zwykły green. E, hmm, i chyba to tyle, ale na pewno bardzo dużo tych plate'ów nabrałem, ale one będą na pewno przydatne do naprawdę najmniejszych detali w moich konstrukcjach. Kolejna torba z roślinnością, słuchajcie, chyba na cegły i rośliny wydałem tam najwięcej pieniędzy, tak mi się przynajmniej wydaje, bo wziąłem ich po prostu też najwięcej, więc jest to dosyć logiczne. Mamy, słuchajcie, taki oto miks roślinności, czyli takie właśnie trzylistne round bricki, tylko że już w zwykłej zieleni. Dobrałem też naprawdę sporo tego, e, kwiatu, e, Dark Red. Mamy też Dark Green, te sadzonki z Rivendell jeszcze więcej, mamy też więcej jeszcze tych zwykłych sadzonek, tych liści nowych też jeszcze dobrałem trochę, dosłownie cztery czy pięć takich, e, najjaśniejszych i chyba to by było na tyle. Tu jeszcze jakiś liść się zapodział, ale to raczej nie było zamierzone. Kolejna torba przychodzi z naprawdę ogromną liczbą, słuchajcie, jumperów w light bluish grey i dark bluish grey. Jest ich naprawdę tutaj dużo, ale nie tylko, bo chociażby takie podstawki do minifigurek często mi ich brakowało, więc wziąłem po prostu pięć. Takie tutaj plejty z dziurką w dark bluish grey, też takie elementy tutaj, do których można chociażby montować świece. No i też są jumpery takie właśnie i takie, czyli light bluish grey i dark bluish grey. I to chyba byłoby na tyle, chociaż jeszcze nie. Takie też elementy. Jest to ogólnie miks, że tak powiem, L B G i D B G. Jak roślinności jeszcze nie jest wam za mało, to proszę bardzo, kolejny worek właśnie z roślinkami, słuchajcie. I widzę, że tutaj chyba głównie kolor Dark Red, słuchajcie, czyli właśnie te kwiatki. Naprawdę wziąłem ich sporo, bo zauważyłem, że one są naprawdę rzadkie na Bricklinku i w zestawach, także przynajmniej teraz, a też podobają mi się po prostu, nie tylko dlatego, że są rzadkie. Takie sadzonki też w Dark Redzie, których nie miałem chyba wcale. Trochę też liści właśnie w Dark Orange, no i kilka takich małych listków dosłownie w takich e, kolorach, których za bardzo nie kojarzyłem w swojej kolekcji, więc po prostu je wziąłem. A, no i oczywiście jeszcze kwiatki w Dark Green, o których zapomniałem i też wydawały mi się ciekawe do jakichś właśnie przełamań kolorów zieleni. Ludzie poszukują sztabek złota, a fani Lego poszukują sztabek, słuchajcie, z plastiku, bo one naprawdę dają ogromny detal naszym konstrukcjom, słuchajcie, każdy o tym wie. I wziąłem właśnie ich taki mały miks tutaj z tak naprawdę wszystkich chyba kolorów, jakie szły, bo też sobie wziąłem dosłownie po jednej sztabce każdego koloru, bo chciałem je mieć wszystkie. No ale widzicie, głównie jest tutaj Dark Bluish Grey, mamy też Sand Green, sztabki, to jest też super akurat sztabka, Dark Green i oczywiście Dark Red, której też jakoś nie kojarzę w swojej kolekcji. No i co? I mówię, wziąłem też chociażby fioletową, żółtą i tak dalej, ale głównie kolory takie jak tutaj widzicie, chyba jeszcze o Dark Orange nie wspomniałem, chociaż teraz już nie pamiętam. Słuchajcie, to już ostatnia paczka z roślinami, przynajmniej w miksach, ponieważ jeszcze mam oczywiście czternaście torebek bonusowych, tak jak w poprzednim odcinku, słuchajcie. No i znów naprawdę sporo przydatnej roślinności, czyli głównie właśnie paprotki z Rivendell w tych dwóch kolorach. Wziąłem też kilka takich szarych właśnie Dark Bluish Grey do jakichś właśnie detali może, nie wiem, czy w kamienicach, czy też w jakichś właśnie, nie wiem, fontannach może w mieście, po prostu do jakiegoś detalu. Wziąłem dosłownie takie dwie większe, bo nie wiem, po co by miałyby mi one służyć, ale wziąłem tak, żeby mieć. No i oprócz tego też kwiatki w takim ciemniejszym żółtym. Wydaje mi się, że on by świetnie grał właśnie z tymi Dark Red, bo nawet sobie to we fabryce zwizualizowałem i naprawdę mi się ten pomysł spodobał, także wziąłem po prostu głównie te dwa kolory kwiatków. I słuchajcie, tak jak zwykłem mówić, last but not least, czyli ostatni, ale nie mniej ważny, mamy, słuchajcie, miks ostatni w tym odcinku i ostatni oczywiście nadruków. Sami zobaczcie, ile tego tutaj nabrałem. Oczywiście w tym miejscu nie będziecie widzieć wszystkiego dokładnie, dlatego już o tym pomyślałem i przygotowałem tutaj taką oto właśnie ściągawkę tych nadruków, żebyście mogli zobaczyć, jakie tutaj nadruki były dostępne. To nie wszystkie nadruki, ale wydaje mi się, że wziąłem przynajmniej każdego chociażby po jednej sztuce, więc wydaje mi się, że jest tutaj na pewno większość, chyba że po prostu w tym ferworze fabrycznym zapomniałem. Była też tutaj taka właśnie płytka z złodziejem, którą pokazywałem w poprzednim haulu zakupowym i jej jeszcze tutaj nie dodałem, także muszę ją najpierw znaleźć, bo szczerze powiedziawszy nie wiem, gdzie ją zapodziałem, ale takie tile się tutaj znajdują, naprawdę są bardzo ciekawe, chociażby guma balonowa, mamy też, nie wiem, tutaj właśnie z wikingów te tile, też z posterunku policji, obrazy ze słońmi, też mamy chociażby e, właśnie ten tile z Galaxy Explorera, też mamy tutaj, e, oczywiście hotel, pierwszy modular, też z drzewa genealogicznego ser, chociażby z e, kolekcjonerskich minifigurek, też jakiś tutaj tacos, naprawdę jest tego ogrom i bardzo mi się te nadruki podobają, bo zawsze fajnie mieć chociażby po dwie sztuki e, w swojej kolekcji. Tak samo chociażby właśnie ten tutaj projekt tego budynku. Coś niesamowitego. Przed nami jeszcze tylko czternaście worków, a za nami mniej więcej chyba ze sto, wydaje mi się. Także będę wdzięczny, jeśli docenicie oczywiście moje starania jakąś łapką w górę bądź komentarzem. Wtedy po prostu będziemy mogli sobie popisać o fabryce bądź też o innych rzeczach związanymi z LEGO. No ale już nie przedłużam, tylko zabieramy się w sumie za pokazywanie, bo to są elementy jednego rodzaju, czyli mamy kilka dosłownie brików w Dark Green i przypominam, są to zakupy uzupełniające, czyli zrobione w ostatni dzień, więc są tutaj elementy tylko i wyłącznie takie, które już się pojawiły wcześniej, ale chciałem pokazać Wam ich ilość jeszcze do kamery. Tutaj mamy też chociażby właśnie takie oto tile jeden na dwa w Light Bluish Grey, również mamy w Sand Greenie duże liście. Dalej mamy tile w Sand Blue, dosłownie kilka, bo one były na ściance, ale były mi potrzebne. No nie wiem, tak z pięćdziesiąt na oko ich wziąłem. Dalej mamy też w Dark Bluish Grey sztabki. Też dosyć sporo do wykładania właśnie ścieżki w, raczej w zoo, wydaje mi się, bo te ścieżki to są naprawdę dosyć spore projekty, bo są klockożerne bardzo. Mamy dalej, mm, słuchajcie, jeden na jeden snoty w Dark Red. Dalej mamy sporo tili, dosłownie wybrałem do, samej, do samego końca kuwetę, bo już była resztka tych tili w jeden na jeden w Dark Tan. Tego elementu chyba rzeczywiście nie było jako jedynego, bo go wcześniej nie zauważyłem po prostu. E, dalej mamy w Light Bluish Grey plate'y, również do ścieżki. Jeszcze więcej przeźroczystych slope'ów jeden na dwa do budowy fal, także miał na pewno po prostu pewność, że mi to e, wystarczy. Jeśli nie wiecie, o jaki klocek mi chodzi, to przypomnę, bo tutaj mało widać taki oto. Ok. E, jeszcze mamy briki tutaj dosłownie w Light Bluish Grey i trzy plate'y. Mamy też jeszcze więcej tych takich tili z nadrukiem e, pieńka. Nie wiedziałem, ile tego konkretnie wziąć, po prostu na dodatek sprzedam, bo na pewno tyle nie będę potrzebował, a chciałem mieć pewność, że będę e, po prostu miał tego odpowiednio dużo. Dalej też cegły w Sand Blue do budowy tej właśnie wzniesienia na promenadzie. Mamy też Tutaj sadzonki w tym zwykłym greenie i w dark greenie tylko kilka tych takich właśnie zaokrąglonych roślin. Nie wiem zawsze jak to nazywać, w sumie jakieś takie pędy, czy coś ten deseń. No i ostatnia torba, czyli słuchajcie, palmowe listki, a w sumie wysypię je tak tutaj dla Was, żeby to ładnie wyglądało. Takie oto palmowe listki, oczywiście do budowy palm na plaży. Kilka na pewno zrobię, około może nie wiem, myślałem z siedem, może sześć, coś ten deseń, ale tego na pewno będzie dużo schodzić, także co? Napiszcie mi, co sądzicie o tym haulu zakupowym dzisiejszym i wydaje mi się, że to było na tyle z tej całej serii Legolandowej, także teraz wyczekujcie na inny film, bo mam jeszcze kilka pomysłów. A na dzisiaj to tyle, dzięki i cześć!